Cześć, z tej strony Alex Curie. Zanim zaczniemy, jedna rzecz. Trading nie wynagradza za intuicję, emocje czy przeczucia. Trading nagradza za czytanie rynku tak, jak on faktycznie działa. Ja też kiedyś próbowałem zgadywać kierunek i rynek bardzo szybko mnie za to ukarał. Dopiero kiedy zacząłem analizować strukturę ceny i zachowania uczestników rynku, wszystko zaczęło mieć sens. Dziś pokażę Ci price action w praktyce, bez wskaźników, bez zgadywania i bez chaosu. Price action działa tylko dlatego, że cena jest śladem decyzji ludzi i kapitału. Jeżeli zrozumiesz te decyzje, zaczniesz rozumieć rynek. To nie jest magia, to czysta logika, mechanika i psychologia. Pierwsza rzecz. Struktura rynku. Jeżeli tego nie rozumiesz, cała reszta nie ma znaczenia. Trend wzrostowy to znaczy coraz wyższe szczyty i coraz wyższe dołki. Trend spadkowy coraz niższe dołki i coraz niższe szczyty. Brzmi banalnie, ale 90% początkujących źle to interpretuje. Kiedy zaczynałem, patrzyłem tylko na kierunek. Cena rośnie, kupuję, cena spada, sprzedaję. Nie rozumiałem, że rynek może rosnąć spadając i spadać rosnąć. Dopiero gdy zobaczyłem, jak instytucje rozgrywają swing po swingu, zrozumiałem, że trend to struktura, a nie pojedyncza świeca. Spójrzmy na to na przykładzie. Patrz tutaj. Wyższy szczyt, wyższy dołek, wyższy szczyt, wyższy dołek. I tak dalej, korekta, impuls. To jest wzrost. Nie dlatego, że świeca jest zielona, a dlatego, że kupujący kontrolują rynek. Największy błąd początkujących to uznanie, że przebicie jednego dołka lub szczytu zmienia cały trend. Rynek tego nie robi. Rynek najpierw testuje, robi fake out, dopiero później zmienia strukturę. I teraz twist. Traderzy bardzo często wpadają w taką pułapkę. Spójrzmy na wykres. Trend wzrostowy, mamy coraz wyższe szczyty, wyższe dołki, wyższe szczyty, wyższe dołki. Potem cena nagle wybija lokalny dołek i większość w tym momencie myśli, że trend się odwrócił. A rynek mówi jeszcze nie i dalej kontynuuje ruch w górę. Powiem wprost. Ja też kiedyś wchodziłem w short w takich miejscach, a rynek po chwili robił nowy wyższy szczyt i zostawiał mnie stop lossem na minusie. Dlaczego? Bo dołek nie był strukturalny, był lokalny. Instytucje bardzo lubią poruszać się od struktury do struktury. Nigdy od przypadkowej świecy.
Przy okazji przypominam o mojej społeczności na Telegramie. Nie interesują mnie masówki, interesują mnie ludzie, którzy myślą jak traderzy. Dlatego wszystko dzieje się tam. Trend wzrostowy zostaje anulowany dopiero wtedy, gdy rynek przebije poprzedni wyższy dołek, potwierdzi niższy szczyt, przebije niższy dołek. Dopiero po tej sekwencji mamy spadek. To ważne, bo w Price Action liczy się kontekst, nie pojedynczy impuls. Jeżeli struktura to kierunek siły, to popyt i podaż, to skąd ta siła startuje? Wzrost szukamy stref popytu, spadek szukamy stref podaży. Spójrz tutaj, to jest klasyczna strefa popytu. Najpierw mieliśmy konsolidację, a potem agresywny impuls w górę. I dopiero na retestach możemy zobaczyć prawdziwe decyzje rynku. Dokładnie to samo mamy na spadkach. Story. Najgorsze, co można zrobić, to próbować łapać dno w strefie podaży. Rynek zawsze dokończy to, co zaczął. Zapamiętaj, w trendzie wzrostowym kupujemy ze stref popytu i nie gramy short ze stref podaży. W trendzie spadkowym gramy short ze stref podaży i nie łapiemy longów ze stref popytu. I to jest najtrudniejsze dla początkujących – rezygnacja z połowy setupów. I tutaj wchodzi ostatni element – stosunek ryzyka do zysku. W Price Action liczy się tylko jedno pytanie: czy warto ryzykować jedną jednostką kapitału, żeby zarobić 2,5 lub 3? Jeżeli nie, nie gramy. Trading to selekcja, nie spamowanie transakcjami. Jeżeli to, co pokazywałem dzisiaj, ma sens i chcesz iść krok dalej, wpadaj na mój Telegram. To nie jest społeczność dla każdego, ale jeżeli trading Cię interesuje, zostaniesz tam na długo. Link znajdziesz w opisie i przypiętym komentarzu. Do zobaczenia!